Dzień dobry, witam na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w Clash Royale, co ja mówię? Clash of Clans i jesteśmy tutaj na wyspie. Tak, na wyspie. Tutaj sobie kupię nowego Army Campa. Jest fajnie bardzo. Więc tak. Przepraszam. No i to. I już. Dobra. Już. Okej. Zobaczę, jak 40 takimi barbarianami. Okej. Nie ma tutaj żadnej bomby. Pewnie tam jest jakaś. Czy coś. Aha, okej. I tutaj tak daję. Tak, okej. Same takie barbariany. To jest nawet OP atak, ponieważ nawet jak nie będą się raidować, to jest największa możliwa liczba. No więc ma się od początku, o kurde, Crusher, przez zniszczenie. Jest, zniszczyły, wow! To nie wierzę, zniszczyły Crushera. I teraz przeżyły, zniszczą, okej. Już mam całą gwiazdkę. Dobra, to zniszczyły i już skończyły. Okej. I zobaczymy, jak moja wioska się sprawuje w obronie. Ojej, trochę net. Trochę net jest słaby. Okej, on nie atakuje. Na razie on ma trzy training campy. Tak, trochę jestem niepewny do tego, żeby to tutaj było i żeby to tutaj było, ale tutaj mam trochę obrony. Najciekawsza gra w grze. Najciekawsze momenty w grze, przepraszam. A, to on już zaatakował. A nie, bo ten czas się skończył. I on już ma obowiązek atakowania. Dobra. Tam. O, wygrałem. Aha. No i fajnie. Tak, raczej jeszcze jest z tamtej strony. Tutaj sprawdzę. Okej. Atak.
Patrzcie, jak się tym atakuje. Jak zniszczą Crushera, to będę bardzo zadowolony. Megamind tam wybuchnął. Ulala, dużo już bomb wybuchło. Czy nie, nie rozwalą chyba Boulder Halla. Nie rozwalą. Zniszczył. Aha, to tam był jeszcze jeden. Myślałem, że tam... O nie. Przepraszam, już skończyło mi się. Aj, prawie by tam się rozwaliło, ale mam aż dwie gwiazdki. To jest już victory. Okej, tylko smutne jest to, że mam max golda już. Tak, tutaj mam takie tutaj myki. Kurde. Mam go już. To będzie jedna godzina, ale mało wydam. Tutaj mam już. To jest za eliksir. To jest na czwartym. To jest na trzecim. Nie. O, poulepszam sobie murki. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Te tutaj. Fajnie wyglądało po prostu. Okej, już 200 golda, okej. Widać od razu, że on coś tam planuje. Nie ma takiego zasięgu. A może tam są spring trapy? Dobra, zniszczyłem mu już ten murek. Praktycznie okej. Lala. I tam znowu jest Mega Mine. Dobra. No już go trochę pokonałem. Tak jakby... Już jestem blisko nawet wygranej. Nie. Aj, prawie by rozwalił double cannona. Trochę słabo. No i przegrałem, ale 24 sneaker. A może też tak zrobię sobie sam sneaker. Albo może... Czekaj, ilu... Nie, dwóch to będzie 8. Okej, teraz przejdziemy tutaj. U, kto mnie tutaj atakował? Aha. Aha, 120, myślałem, że 20.
Dobra. Mocny nawet atak. Kurde, ale golda i eliksiru mam dużo, że tak kusi wszystkich. Nie mogę już nawet zbierać niczym. Ojej. Dobra. Co tutaj ulepszę? To mam na max. Tutaj zreperuję. Nie. Tego mam na max. Kurde. Dobra. Elixir storage, gold storage. Okej. I teraz też pewnie będę miał już max. Jestem za bogaty. Tak. Teraz mam taktykę Giba Arch. To jest moja taktyka. Giba Arch jest nawet OP. Nie, a nie, bo myślałem, że tam już wyjdą. Okej, to tak zaatakuję, okej. I teraz tutaj tak. Archerki wyjdą. 130 atak. Ja ulepszyłem Army Campa. Okej. I dlatego miksu. No, nawet OP, ponieważ on te wszystkie obrony walą w gianty. Oni mają bardzo dużo życia, a archerki i barbariany atakują różne inne. Przynajmniej na mortara nie walnęli. Okej, tam Archer Tower. Aha. Dobrze. Dobra, tutaj nie ma nic na rogach. Najważniejsze. O, tutaj jeszcze Wizard Tower, nie widziałem go wcześniej. Dobra. Z Marceloklanu nikt nie wyjdzie. Nie ma tam żadnej postaci. Dobrze. Wow, ale szybko. Ja nie wybieram eliksir kasy, widzicie to? No i widzicie, znowu mam już max. Tego wszystkiego. Eliksiru mam prawie, że max. Teraz. Jest.
Jo, Silver 2. A najlepszy gość z tej ligi. Ulala, OP jest. Co? Dark Elixir to ma tutaj. Dziwny jest. Dobra armia, tylko Giantów brak. Uuu, już ma takie kanony. I ósmy Town Hall. A nie, jeszcze nie ma. Ulala, Gem Box. 10. Archer Tower. Ma 25 postaci. Klan. Ale dobry. LOL. Dobra. Wracamy do domu swojego. Tutaj zbieramy to. Trenujemy. Tylko 30 tysięcy. O, już się skończył gwacz, więc ten. Będzie Baby Dragon Event. Free Spell Event. Ale tani teraz jest. Dobra. Ajajaj, trankę nie mogę rozwalić, ponieważ tutaj mi się wszystkie liczy ulepszają. Nie mogę na nic teraz wydać. Więc idę na drugą wyspę. Już jest full, więc atakuję. Już nie mogę wygranej zdobywać, ale to dobrze nawet. Ponieważ tak, o, Crusher mu się ulepszy świetnie. Nie będzie mi rozwalać. A, to ja miałem i tak mi nic. Wow, rozwaliło całego. Okej. Ciekawe, czy ten Sneaky Archery też są odporne na... Dobra, też tutaj. O! Trochę mało mi tych Sneaky Archerek zostało. O, to tam ten Archer Tower jeszcze został. O kurde, Mega Mine. No i... Nie no, myślałem, że jeszcze ta archerka przeżyje tam. I zobaczmy, jak gościu nas atakuje. Oj, oj, oj. Dobra, wygrał ze mną.
Rozwalimy się. Boulderhala. O nie. Nie. No nie. Nie wyjeżdżam. Jest, doleciało. Ale przegrałem, ale dobry miał atak. Dobra. Tutaj, jak widzicie, oczyszczam sobie taki teren. Tak bardzo fajnie to jest. Lubię to. Jeszcze z tym trzeba coś zrobić. Uuu, tutaj też trzeba gdzieś postawić. Dobra. Tutaj, gdzie to postawić? Chyba tam postawię sobie. Tutaj, okej. Albo w innym rogu. Chociaż trochę więcej murków by się przydało. Albo, czy tutaj się zmieści? Tak. I teraz remove, ok. Tutaj jeszcze hidden Tesla. Tutaj to. Rotate. I tutaj to B. Tutaj będzie jeszcze tak. Okej, okej. Dobra. Save. Dobra. Już jest full. Więc atakuję. Ulala, dobre ma Archer Towery. Nie lubię, jak gościowie mają dobre Archer Towery. Dlatego ich nie wtedy nie atakuję. Okej, dobra. Teraz atakuję. Dobra. Tutaj Barbarian, tutaj Barbarian. Okej.
Dobra, już wszystkie archerki tam atakują. Jeszcze Barbariana mi dobijam. Okej. Dobry ma nawet mobster. Chyba ten level co ja. Kurde, Barbariany dostały. O lala, nie. Tracę siłę. Okej. Ale dobra, wygrałem na 100%. Już 100% FP. Okej, tamte barbariany tam obijają. Ulala. Tutaj też tam obije. Dobra, wygrałem. Dziękuję. Okej. I to byłaby już ostatnia walka. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i oczywiście proszę o zostawienie dużej ilości łapek w górę, bo łapki w górę są bardzo mi potrzebne. Tak. Potrzebuję je. I te szczeniaczki potrzebują. Więc dajcie łapki dla szczeniaczków. Dziękuję. Zostawiajcie łapeczki dla szczeniaczków. No, więc dzięki za obejrzenie. Oczywiście, jak mówiłem, łapki obowiązkowe. No i subskrypcja też jest obowiązkowa. Zobaczę, gdzie mam więcej. Tutaj mam więcej pucharków, okej. W już ktoś to nie. Więc dziękuję za obejrzenie. To, co mówiłem, dzwoneczek też jest obowiązkowy, więc nara.